Drodzy państwa BRICS od jakiegoś czasu już pracują nad koncepcją własnej waluty rozliczeniowej, która miałaby być konkurencją dla dolara w przyszłości w rozliczeniach międzynarodowych. De facto uniezależniłaby państwa z grupy BRICS od rozliczeń dolarowych, osłabiając tym samym znaczenie dolara, co za tym idzie Stanów Zjednoczonych w handlu międzynarodowym. I taką walutę stworzono. Nazywa się UNIT. Waluta UNIT jest powiązana ze złotem. W 40 aż procentach jest oparta na złocie, a pozostałe 60% jest to koszyk walut z krajów BRICS, takich jak real brazylijski, chiński yuan, rupia indyjska, południowoafrykański rand. Ta waluta ma inną koncepcję niż na przykład euro. Nie ma być walutą, która jest w obiegu w krajach członkowskich BRICS, tak jak to ma miejsce w przypadku euro. Ma być to instrument rozliczeniowy w handlu międzynarodowym pomiędzy tymi krajami i ewentualnie innymi krajami, które zechciałyby do takich rozliczeń dołączyć. UNIT jako instrument rozliczeniowy będzie oparty na blockchainie. Używany będzie do tego blockchain Cardano, na marginesie mówiąc duży plus dla tej kryptowaluty. Efektem będą tego szybkie, natychmiastowe i pewne rozliczenia między partnerami międzynarodowymi. Także jest to podejście mocno nowatorskie. Z jednej strony oparcie w 400% na złocie, na którym to złocie praktycznie żadna inna waluta na świecie obecnie się nie opiera. Z drugiej strony rozliczenia poprzez blockchain, także można powiedzieć waluta XXI wieku. Pytanie oczywiście, jak to zostanie zaimplementowane w praktyce, w życie i czy faktycznie ma szansę pokonać dolara, a przynajmniej stworzyć dla niego alternatywę. A wy co myślicie? Cześć i powodzenia na rynkach.